Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za zaproszenie G P W. O, z tego co liczę, to ostatnim razem byłem tutaj chyba piętnaście lat temu. To już jakiś jest powód, żeby znowu się pokazać. Jeszcze raz dziękuję. O, i przejdziemy, żeby nie, zawiera, nie zabierać dużo czasu, a przejdziemy od razu do meritum. A kiedy przyjechałem do Polski po prawie dwudziestu latach nieobecności a, i miałem za sobą już projektowanie systemów transakcyjnych, a, doświadczenie na Wall Street i doświadczenie na rynku commodities amerykańskim. Byłem wtedy już na etapie opcji. No i to nie był akurat temat, który specjalnie był w kręgu zainteresowań tutaj. A ja jednak przy tych opcjach pozostałem. Dlatego chcę przede wszystkim Państwu powiedzieć, co się przez, przez te dwadzieścia lat działo a na świecie, jeżeli chodzi o opcje. No więc jak to wygląda w tej chwili? Kiedyś przede wszystkim to było Chicago, a C B O E, C M E, czyli Merc. W tej chwili mamy o wiele więcej giełd i pojawili się tutaj nowi gracze i to dużego kalibru. Zwracam uwagę, więc tak, C B O E ciągle a jest i ciągle ma dużą pozycję, ale jednocześnie na drugiej pozycji jest ktoś zupełnie nowy. To jest, to jest giełda w Indii, która jest, jakby powiedzieć, największym zaskoczeniem chyba dziesięciu lat. B trzy to jest giełda brazylijska, również jeden z liderów. Ciągle w dobrym miejscu jest Eurex, no i Hongkong tradycyjnie. Teraz, co się działo przez te wszystkie lata? A przybyło przede wszystkim wiele, wiele nowych serii. Ogólnie terminy wygasania są o wiele krótsze, ciągle trend jest kontynuowany, tak jak to widać tutaj na załączonym obrazku. To jest, jeżeli ktokolwiek zajmuje się aktywnie czy, czy, czy kontraktami futures, czy kontraktami opcyjnymi, to wie doskonale, że to jest Option Trader, Interactive Brokers, to jest znana platforma. Specjalnie ją wyciągnąłem, żeby pokazać, jak to wygląda. Kiedyś dawno temu, dwadzieścia lat temu, to um, z tej strony mieliśmy, mieliśmy około, nie wiem, cztery pięć serii. W tej chwili jest mniej więcej, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści plus. Proszę zwrócić uwagę na te zakładki.
Praktycznie serie wygasają co dzień, co dwa, co trzy. Można to układać na naj, najprzeróżniejsze sposoby. No i oczywiście płynność przez ten czas zmieniła się diametralnie. Większość tego, co tu jest, absolutnie się do tego nadaje. Jak to się rozkładało, jeżeli chodzi o świat? No i wszyscy mniej więcej widzimy, jak wygląda nasz region, to jest ten najniżej. A my wyciągnęliśmy tutaj ten czas ostatni, czyli tylko ostatnie pięć lat. Ciągle to się nazywa Americas, ale tak naprawdę to jest przede wszystkim, to jest przede wszystkim Chicago. No i właśnie to, na czym, na co zwróciłem uwagę, czyli regia, region Pacyfiku, Azji Pacyfiku, to jest właśnie to zielone i spory kawałek tego, tego <laughs> zielonego wykresu to jest właśnie giełda w Indiach. To pokazuję celowo i celowo nie jest pokazane na dole, jakie to są lata, dlatego że myślę, że ktokolwiek zajmuje się rynkiem globalnym aktywnie, a nie tylko o nim opowiada, będzie doskonale wiedział, co to jest za punkt tutaj na dole. To jest, proszę Państwa, rok dwa tysiące ósmy i widać wyraźnie, co się działo przed tym rokiem dwa tysiące ósmym. Czyli po prostu kapitał odpływał do reszty świata, aż wreszcie odpłynął w takim miejscu, że później już odpływać przestał. Od tego czasu kapitalizacja wróciła z powrotem do poziomu pięćdziesiąt procent, czyli ciągle rynek amerykański, bez względu na to, jaka by za tym propaganda nie stała i czy ktoś to lubi, czy nie, jest odpowiedzialny za połowę obrotów. To akurat nie jest wykres wolumenu opcji, to jest kapitalizacja, czyli całkowicie wartość. No i teraz parę rzeczy, które, na które chcemy zwrócić uwagę. Jednocześnie od razu chcę powiedzieć, że ja nie sugeruję bynajmniej, co należy robić i cokolwiek kopiować. To nie jest absolutnie moje zadanie. Nie zajmuję się ani publikowaniem, ani blogowaniem. Całe życie robię Projektuję strategie, projektuję systemy, a zarządzam ryzykiem i to jest moje główne zajęcie. Jeżeli cokolwiek publikuję, to jest tak zwany side effects, efekt uboczny. Więc dwie, a, dwie podstawowe wielkości z rynku amerykańskiego. Mówimy na to wszystko Wall Street, ale to nie jest dokładnie Wall Street. To, co mamy po lewej stronie, to jest poczciwy Dow Jones, który ma prawie już sto trzydzieści lat. A proszę zwrócić uwagę, jak wyglądało, jak wyglądał jego rozwój. Na samym początku widać wyraźnie, że to wszystko nie przebiegało całkowicie gładko, a przez parę lat był praktycznie prawie w tym samym miejscu, cofał się praktycznie do poziomów. O, dopiero od pewnego czasu, kiedy, kiedy cała struktura zyskała jakby kulturę, od tego czasu mamy do czynienia z klasycznym rynkiem rosnącym, który przechodzi przez korekty i który oczywiście ma swoje załamania, bo to jest istota rynku, ale ciągle w ten sposób działa. Jednocześnie przy okazji, przy okazji, kiedy tutaj mówimy o Dow, Dow Jones, proszę zwrócić uwagę, że te korekty często potrafią być naprawdę bolesne. Mimo wszystko rozmowy pod tytułem, pod tytułem, co jest bardzo częste u ludzi, którzy nie mają doświadczenia praktycznego, a tylko zajmują się dyskutowaniem na temat tego rynku, a jest nieznane. Rzecz polega na tym, że jeżeli mamy ten trend, który jest kontynuowany prawie sto lat, to bez względu na to, jakie byśmy modele nie oglądali, nie ma kompletnie sensu oczekiwać, żeby, te, żeby ten rynek nagle zginął. A to jest to, co widzimy. To jest typo, to są typowe lęki amatorów, lęki przed nieznanym. To nawet nie jest lęk przed tym krachem. To jest przed czymś, co ja nie wiem, a wszyscy mówią i się tego boję. Prawda jest taka, że wielu ludzi mówi, że jest wolnych od tej psychologii, a w rzeczywistości tą psychologię sami napędzają. My bardzo chętnie się przyglądamy y, tym opiniom na ten temat, bo tak się złożyło, że w naszym środowisku tu w Polsce jest bardzo dużo teoretyków, albo niewielu praktyków. Ja przynajmniej tam nikogo nie, nigdy jeszcze nie spotkałem. I te lęki tutaj teoretyczne są wiele większe.
Brzmi to może trochę nieprzyjemnie, ale my chętnie z tego korzystamy, bo jeżeli wszyscy powtarzają, że coś się będzie złego działo, to my wtedy się przygotowujemy na korektę i tak to wtedy działa. Teraz proszę zwrócić uwagę tutaj na ten prawy, bo to jest chyba też jakiś pewnego rodzaju model. Nasdaq, każdy wie, jak to wygląda. To jest w ogóle, Nasdaq to jest w ogóle rewolucja. Wall Street y, był jaki był, to zawsze była konserwa. Nie każdy był w stanie się tam dostać. Trzeba było mieć odpowiednie książki, pokazać odpowiednie numery i tak dalej. No i przyszedł Nasdaq. Wall Street oczywiście potraktował Nasdaq jak, tak samo jak traktuje się wszystkich rebeliantów, czyli czekamy, aż zginie. No i kiedyś się rynek napompował oczywiście na przełomie milenium, kiedy wszyscy tylko kupowali, było bardzo łatwo, było bardzo łatwo się tym rynkiem zająć. No to później nastąpiła lekcja pokory. Wszyscy to znamy. Się okazało, że wszyscy sławnie kupowali, mnóstwo znanych ludzi. Świetnie. Przyszła lekcja pokory i później przyszła lekcja zastanowienia do mniej więcej dwa tysiące dziesiątego. Ale proszę jednak zwrócić, zwrócić uwagę, to jest młody rynek, który już dojrzał. To jest młody rynek, który już nie biegnie w nieskończoność, który ma już swoje korekty i później kontynuuje ten trend. Więc jeżeli ktokolwiek miałby wątpliwości, co dalej z tym zrobić, zwracam uwagę. To jest początek, a ciągle pomimo tej całej technologii, tego wszystkiego, co mamy, a zasada bardzo prosta, nie walczymy z trendem. Okay? Z trendem ktokolwiek próbował walczyć, został przejechany, rozjechany. Je, historia takich jest cała masa. Tutaj jest mały, tu jest taki mały drobiazg. Ten trend może się nam czasem nie podobać. Możemy nie lubić Ameryki, co się bardzo często zdarza, a oni ciągle zarabiają. Jeżeli jesteśmy ideologami, no to możemy ich krytykować. Jeżeli jesteśmy analitykami, to nie mamy wyjścia, tylko ten trend uznać, jaki byśmy nie lubili. Podobnie z Indiami. Czy mamy sympatię, czy nie? Jeżeli oni rosną i iluś tam lat przeskoczyli nas i przeskoczyli Amerykę, to prawdopodobnie tak będzie. A nawet jeżeli nie będzie, to mamy bardzo niewielkie szanse odgadnąć, że to się nie stanie. I kilka różnic dosyć ważnych, bo tak, w Stanach mamy kilka, no, kilka po prostu sektorów. Więc mamy commodities, w Chicago. Z, ty, z tym, że tak, commodities są ze względu na to, że to są wszystko pochodne pod jednym dachem. Zupełnie inny marketing, zupełnie inna kwestia, zupełnie inaczej się do tego dochodzi i zupełnie inaczej się do, do tego podchodzi. Następnie mamy Wall Street, konserwa, a duże nazwiska, wielkie, wielki kapitał od lat w podobny sposób. Wall Street to jest ciągle konserwa, która o, zawsze była budowana na fundamentach. Jeżeli ktoś nie ma podstaw z księgowania i z accountingu, nigdy tam pracy nie znajdzie i nie ma co szukać. Jeżeli przyjdzie, będzie machał wykresami, no to wątpię, żeby kto, ktokolwiek się temu w ogóle przyglądał. Tak jest Wall Street, nie walczymy z trendem, nie ma sensu. Tak, oni w to wierzą, tak wierzą ich klienci, nie ma sensu. No i teraz znowu mamy Nasdaq, a tak jak widać, zupełnie nowy, który na pewno będzie bardziej gwałtowny, a na pewno jeszcze nieraz pokaże nam o wiele gorsze korekty niż Dow czy S and P pięćset, no cokolwiek, bo to jest po prostu inny świat, inna kultura, ale on tu jest, on tu z nami zostanie. I bardzo możliwe, że jeszcze pojawią się inne. I zwracamy na, na co zwracamy uwagę. Każdy z nich jest zupełnie inaczej, podlega innej dystrybucji, zupełnie inaczej to wygląda, podczas kiedy G P W ma to wszystko pod jednym dachem. I to jest problem. No bo jak to rozdzielić, żeby do wszystkich trafić? Zupełnie inni ludzie, zupełnie inni ludzie są zainteresowani tym, zupełnie inni ludzie zainteresowani są czym innym. Więc tu jest jedna kwestia, w której widzimy różnicę, że to po prostu ta dystrybucja i promocja pochodnych myślę, że jest o wiele bardziej skomplikowana tutaj w Warszawie i o wiele trudniej trafić z tego właśnie względu do tych, którzy tego szukają. Co my mamy na ten temat do powiedzenia? To jest artykuł, który zamieściłem w dwa tysiące piątym w Futures Magazine, w tej chwili to już jest Modern Trader. I przez te dwadzieścia lat on pokazał, że jednak jest skuteczny i ma sens. Bynajmniej nie oczekuję żadnych splendorów z tego, z, z tego tytułu, ale moi współpracownicy znaleźli kiedyś ten artykuł jakieś dziesięć lat temu A na stronie chińskiej, ponieważ nikt, nikt go o niego nie pytał, więc po prostu został ukradziony, co poczytuję sobie jako pewnego rodzaju honor. Niestety nie znam ani kantońskiego, ani tego drugiego języka, ani mandaryńskiego, więc nie byłem w stanie doczytać się, co tam było, no ale faktem jest, że tam wisiał. Przez te dwadzieścia lat pokazał, że to się nadaje i to dlatego go tutaj prezentuję, bo ma to pewnego rodzaju cel. Więc tak, to jest ostatnie dziesięć lat WIG dwadzieścia. No i mamy to, co mamy. To nie jest, to nie jest rynek, który ma długotrwałe trendy, tak jak Wall Street. Z wielu powodów, ale naszym zadaniem nie jest zgadywanie powodów. On jest w tej chwili bardziej podobny do takiego nowego rynku jak Nasdaq albo nawet Wall Street, kiedy był dawno temu. I tak jak tu piszemy, tradycyjny wykres nie zawsze jest pomocny. Więc jak wygląda to przy użyciu tej naszej metody, gdzie rozbijamy go na kawałki? O, no proszę zwrócić uwagę, że to jest dokładnie, ona, ona mierzy procentowy rozrzut po, od, na każdym początku okresu. To są akurat miesięczne, można to robić tygodniowo, można to robić półtora tygodniowo, można to robić dwudniowo. Jak to sobie życzy. Proszę zwrócić jednocześnie uwagę, że na wykresie tradycyjnym ta część od dwa tysiące dwudziestego, no widać, że jest powiedzmy jakiś ten kanał szerszy, ale jednocześnie nie widać jakichś wielkich dramatów. Natomiast O D I a pokazuje, że rozbieg tych okresów jest o wiele większy. Dlatego też do tego po pewnym czasie opublikowaliśmy dodatkowy, dodatkowy indeks, który pokazuje mobilność. Nie byliśmy za bardzo zadowoleni z samego i zmienności, volatility, także jest jeszcze drugi indeks, który pokazuje mobilność. No i teraz jeszcze chwileczkę, gdzie w ogóle jest ten cały wolumen. Proszę zwrócić uwagę, to są przede wszystkim Stock Index Options. W ten sposób się tu zdobywa najwięcej kapitału. Ta cała reszta też jest istotna, owszem, ale przede wszystkim to są opcje na e, indeksy giełdowe. E, no i żeby za daleko e, się nie rozbiegać, to nie jest żadna mądrość, specjalnie to wrzuciłem w slajd. Po prostu, po prostu wrzuciłem w Google Stock Options i Google sam od razu wyrzucił mi chyba z sześćdziesiąt stron na ten temat, co to jest stock, stock options, dlaczego one są takie, a nie inne. Używane są w tej chwili po pierwsze do tego, żeby do wynagrodzenia pracowniczych, a jednocześnie tak są zmontowane, że czym dłużej pracownik zostaje z nami, tym więcej ma zysku z tych opcji. Okay, więc to jest prawdopodobnie jakiś pewnego rodzaju dodatek do wynagrodzenia, a jednocześnie nie, to, nie jest to gotówka. Więc nie jest to przypadek, że mnóstwo firm zaadaptowało opcje, nawet często nie wiedząc, co to opcje są. Okay? No i teraz, czy w Polsce mamy coś podobnego? Ja tylko wytłumaczę, że jak działają plany kapitałowe amerykańskie. Więc struktura wygląda w ten sposób, że to są tak jak konta bankowe. Można to w każdej chwili wyjąć, to jest gotówka. W razie jak coś się stanie, a robię zlecenie, jutro jest to w banku. Owszem, podatki, wiadomo, ale to jak do tej pory nie spotkałem się, żeby ktokolwiek wiedział. I R S, amerykański Urząd Skarbowy, w, w momencie, kiedy ten kapitał używamy do pewnego czasu, to nie nalicza kary. Czyli możemy część tego kapitału wyjąć, jeżeli zarobimy, to wróci i nikomu nic się nie stanie, albo przynajmniej tego część wyjąć a i nic się, i nic się nie będzie działo, a jednocześnie nic na tym nie traciły. Regulacja. Regulowany broker, żadnych wodotrysków, żadnych jakichś tam, jakichś tam powiedzmy programów wyższego ryzyka, bo to są plany emerytalne. Ale w tej, w tej postaci to nie jest tylko plan emerytalny, on się tak nazywa, to jest przede wszystkim plan kapitałowy. On ma, do, za, do, on ma w zasięgu dojść do emerytury, ale chodzi o to przede wszystkim, żeby po prostu te, ciągle była ta więź inwestora, tego posiadacza konta z tą gotówką. No i tak, obsługa klasa ryzyka, czyli tak jak mówiłem, tylko regulowany broker, żadnych wodotrysków typu jakieś krótkie opcje, to jest niemożliwe, bo to są emeryci, oni mogą trochę z tego stracić, ale nie, się nie muszą na wszystkim znać. No i teraz dystrybucja, też jak to wygląda, bo ja widzę, że w P P K, tutaj w polskich programach P P K Jest coś takiego, że pracodawca daje część i pracownik odkłada część. W Stanach jest to system progresywny. Po dwóch, trzech latach pracy yy, pracodawca dokłada trzydzieści procent, zostajesz z nimi dłużej pięćdziesiąt procent, zostajesz z nimi dłużej, dokłada sześćdziesiąt procent. I to w ten sposób człowieka wiąże. Natomiast porównanie do polskich systemów, nie jestem tutaj kompetentny, dlatego poproszę mojego współpracownika i współpartnera Mariusza Tymosza, który omówi rynek polski.
Dziękuję. Dzień dobry, witam Państwa. Mariusz Tymosz, Goodcom Partners, główny analityk, zajmuje się rynkiem finansowym od ponad dziesięciu lat. Psychologia wzrostu, nie tylko wyniki. Jako ludzie oczekujemy zmian, które zachodzą stopniowo, powoli, ale też są równomiernie rozłożone w czasie. Wszystko to, co gwałtowne, skokowe, jest dużo mniej przez nas akceptowalne i obarczone dużo większym ryzykiem, chociażby w postaci stresu. Stopy zwrotu, nie tylko wyniki. Stopy zwrotu są istotne, wyniki są istotne, ale nie mogą być najważniejsze i nie powinny być decydujące. I tak właśnie skonstruowane są amerykańskie plany emerytalne. Nawiążę tutaj do sytuacji sprzed dobrych kilku lat, kiedy razem z Krzysztofem analizowaliśmy plany emerytalne Amerykanów w ramach czterysta jeden k. I ku mojemu zaskoczeniu, ku mojemu zdziwieniu okazało się, że spora część tych planów emerytalnych w części akcyjnej zawierała spółki, zawierała walory, które były mało zyskowne albo posiadały niewielkie stopy zwrotu. Mimo tej zyskowności niewielkiej było kogokolwiek trudno zachęcić, namówić do, do zmiany części tego portfela na produkty o podobnej klasie ryzyka, ale o większej zyskowności. Pokazuje to więź emocjonalną, jaką przyszli emeryci mają z kapitałem, co jest bardzo istotnym elementem budowania całej kultury inwestycyjnej, która tak dobrze funkcjonuje od lat w Stanach. Wracając na polski rynek i do naszych planów emerytalnych, które funkcjonują w Polsce, tych najbardziej popularnych, czyli indywidualnych kont emerytalnych i pracowniczych planów kapitałowych, jakie braki, jakie różnice w stosunku do tych amerykańskich. Przede wszystkim brak swobodnego do kapitału w przypadku I K E.
W całej reformie emerytalnej, progr-, tworzenia programów, planów emerytalnych zagubiliśmy coś takiego jak więź kapitałowa, połączenie emocjonalne przyszłego emeryta z, ze swoim kapitałem. Utrudniony dostęp do, obliga-, do inwestycji w obligacje skarbowe w przypadku I K E. Nie mówimy tutaj o kontach dedykowanych jak I K E obligacji. Jeśli chodzi o P P K, również brak swobodnego dostępu do kapitału, podobnie jak w I K E, a to, co tak dobrze i poprawnie funkcjonuje w amerykańskich planach emerytalnych od wielu lat. Dystrybucja, system progresywny. Dystrybucja podobnie wygląda w przypadku P P K jak w przypadku pracowniczych planów w Stanach, aczkolwiek brak jej zasadniczej różnicy. Systemu progresywnego, o którym wspominał Chris, a o którym, który w-, motywuje pracownika do pozostania w danej firmie, jeśli wraz ze stażem swoim pracowniczym ma zwiększane składki emerytalne. Obsługa i klasa ryzyka. Kilka miesięcy temu, półtora miesiąca temu w polskich mediach pojawiła się informacja, że do firmy X T B wchodzi I K E. Nie mamy nic przeciwko firmie X T B, ale nie znamy osobiście kraju na świecie o wysokich standardach rynku kapitałowego, na którym plany emerytalne zarządzane są przez brokera, który działa na rynku nieregulowanym, czyli inwestuje w instrumenty wysokiej klasy ryzyka. Kolejną kwestią, którą warto poruszyć dalej, stosunkowo wysokie opłaty za, za prowadzenie P P K pobierano przez niektóre banki, pomimo ustawowej, rządowej opłaty w wysokości pół procenta. Dziękuję.